Powiedzieć, że wcześniej panowała rekrutacyjna samowolka, byłoby przesadą. Jednak nowelizacja ustawy o systemie oświaty nastąpić prędzej czy później musiała i w grudniu ubiegłego roku tak właśnie się stało.
Można powiedzieć, że wykonuje wyrok Trybunału Konstytucyjnego ze stycznia 2013 roku, gdzie uznano za niekonstytucyjne kwestie rekrutacji zawarte w rozporządzeniach i przepisach wewnętrznych placówek oświatowych.
W przypadku rekrutacji do przedszkoli publicznych fory mają dzieci z terenu gminy. Jeśli zabraknie miejsc, do głosu dojdą kryteria ustawowe. Preferują one rodziny z minimum trójką potomstwa, dzieci niepełnosprawne, mające niepełnosprawnego rodzica lub rodzeństwo objęte pieczą zastępczą i wychowywane przez samotnych rodziców. Ustalono też wskaźniki lokalne. Najwięcej punktów otrzymają dzieci mające już rodzeństwo w danej placówce. W dalszej kolejności te, których rodzice pracują bądź uczą się w systemie dziennym oraz pociechy legionowskich podatników.
W pierwszym etapie postępowania rekrutacyjnego przyjmuje się dzieci pięcioletnie, których obowiązuje roczne przygotowanie przedszkolne. Również bierze się pod uwagę kryteria ustawowe zapisane w ustawie o systemie oświaty. Jeżeli przedszkole posiada wolne miejsca, po pierwszym etapie rekrutacyjnym następuje drugi etap rekrutacyjny, gdzie bierze się pod uwagę kryteria ustalone z dyrektorem przedszkola w porozumieniu z prezydentem miasta Legionowo.
Dokumenty można składać do maksimum 3 przedszkoli. Rekrutacja rozpocznie się 25 marca i potrwa do 4 kwietnia. Postępowanie uzupełniające przewidziano zaś od 11 do 14 sierpnia. Szczegółowe harmonogramy dostępne są w przedszkolach i na ich stronach internetowych. Podobnie jest w miejskich podstawówkach. Zanim rodzice pierwszaków złożą dokumenty, powinni się z tymi informacjami zapoznać.
Czyli rodzic ze szkoły do szkoły rejonowej składa zgłoszenie, wypełnia druk zgłoszenia. Na tej podstawie dzieci są przyjmowane. Zwykle tak się zdarza, że rodzice spoza rejonu chcą w jakiś sposób znaleźć się w innej szkole, ale powinni na pewno złożyć zgłoszenie do szkoły rejonowej, a następnie złożyć wniosek do szkoły spoza rejonu.
Ale tam dodatkowy nabór będzie ogłoszony tylko wtedy, gdy zostaną wolne miejsca.
Dzieci rekrutowane do klas pierwszych będą w tych klasach umieszczane, jeżeli chodzi o miesiąc i rok urodzenia, począwszy od dzieci najmłodszych. To też jest ważna, istotna zmiana, ponieważ pojawiają się pytania rodziców dotyczące tego, czy całe grupy mogą w jakiś sposób przemieszczać się do szkoły podstawowej. No oczywiście tutaj pierwsza odpowiedź jest taka, czy dziecko jest ze szkoły rejonowej i druga, no właśnie, nie możemy założyć, że wszystkie dzieci w danej grupie wcześniej były w podobnym wieku.
Oprócz uporządkowania zasad rekrutacji, odświeżona ustawa wprowadza też tryb odwoławczy dla rodziców. Pomoże on wprawdzie całą procedurę uczynić bardziej transparentną, ale w spornych przypadkach ją wydłuży.
Rodzic składający wniosek spoza rejonu będzie mógł od decyzji takiej ewentualnie odwołać się, czyli poprosić najpierw o wyjaśnienie, dlaczego dziecko się na przykład do szkoły nie dostało.
Następnie, jeżeli nie będzie usatysfakcjonowany, poprosić też dyrektora odwołać się do dyrektora szkoły, a następnie, co jest właśnie też nowością, w tej całej procedurze odwołać się do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego.
Od września w szkolnych ławach zasiądą dzieci siedmioletnie z rocznika 2007 oraz sześciolatki urodzone od 1 stycznia do 30 czerwca 2008. Te z drugiej połowy roku zostaną pierwszakami jedynie na wniosek rodziców.